I wszystko chuj.
A ja wam powiem wszystko chuj.
Starczy powiedzieć, że łatwo nie będzie. Jesteśmy na parkingu przed obiektem.
Dobra, każdy z nas wygląda inaczej, więc Michałek nas rozpoznasz.
Kontakt.
Ja mam
Le- zdjęty?
multichłam.
Okej. Multichłam? Ja też mam multichłam.
Ja mam zwykły.
Uwaga na balkon. Tam może coś być. Dobra, patrzę, żeby nikt nie, wy nie wybiegł stąd. Pomóż młodemu.
To ja jestem.
Aha, to młody, pomóż mu. <laughs> Zastrzeliliście go?
Tak, jednego na klatce schodowej zastrzeliłem ja.
Ja.
Jest tam jeszcze ktoś?
Nie wiem, przeładowuję.
Michał, przechodzę ci pod perymetrem.
Luz. Kontakt lewa. Po, przed nami drugi tak lekko po lewej. <laughs> O to mi chodziło.
Widziałem go.
Dobra, pod ścianę. Czekam na was.
Gotowy dwa.
Wychylam na prawo i przejdźcie za...
Przeładowuję.
Gotowy trzy. Młody to go...
Wychylam na prawo, wy, wychylam na prawo i przechodzicie za mną na wprost.
No. Mhm.
Przeszli?
Przeszliśmy, no.
Bo, okej, idziemy. Młody, dołączaj.
Patrzę na to pomieszczenie, co my tutaj mamy.
Dobra.
Na zewnętrznikach też mogą być wrogowie, no nie? Przechodzę na nisko. Kontakt... Okej, a jest proximi... Jest proximity alert. Jest tutaj laptop. Chłopy zadbiegają. Robię makczeka. Okej, jestem up. Możesz podejść do mnie.
Przechodzę na, przechodzę na lewo.
No, musisz zobaczyć ten korytarz. Dobra, klatka schodowa czysta.
Jest laptop.
Zamykam drzwi z klatki. Młody, do... jesteś z nami? Jesteś z nami, dobra.
Patrzę długo.
Okej. Wawrzyk, dawaj tutaj.
Czekaj, czekaj, ja, ja jestem w tym pomieszczeniu.
Dobra. E, bo ktoś musi pokryć plecy, plecy młodego. Tam jest przy...
Kurwa mać, to jest tego w chuj.
Tak. Wawrzyk, nie, nie wychodź za daleko.
Chuj, wracam. Dobra. Jestem.
Bierz laptop.
Młody.
Dobra.
Wawrzyk, bierz laptop.
Biorę. Nie sądziłem, że to jest aż taki duży ciąg pomieszczeń.
To jest duży ciąg. To, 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 to wszystko coś ciąg pomieszczeń. Yy, tego. Musimy. Bunkier robimy tam, gdzie Wawrzyk wszedł przed chwilą. Młody, zawijaj, zawijaj, wchodź tam, wchodź, wchodź, wchodź.
Yy, jak ktoś nie ma nic do, yy, ktoś nie ma nic do roboty, to sprawdza ekstrakt.
U mnie czysto.
Bo nie, nie, gdzie jest extraction zone?
Prawda co?
Nie pamiętam, gdzie mamy iść.
Dobra, sprawdzam.
Powiedz po kompasie.
Eee, czekaj. Southeast.
Okej. Możemy wyjść z budynku teraz i po prostu iść zewnętrznikiem. Tylko wtedy mogą do nas strzelać z okien? No mogą.
A nie sprawdzamy reszty ciągu budynku?
Trochę to niebezpieczne.
Dobra, jak wolisz do komander.
Dobra, wychodzimy na diament. trzy, dwa, jeden. Nie ma młodego? Chuj. Dobra, wyłaź, wyłaźcie tam, u Wawrzyka jest wyjście.
Mhm.
South East. Czyli powinien być zaraz za rogiem w sumie.
Dosłownie prawy dolny róg mapy.
Czekajcie. Flesze. Dobra, idźcie na szeroko za mną.
Mhm.
Dobra.
Dobra, widzę już dym. Za, za te kontenery. Szybka akcja. <laughs> Patrzę prawa jak coś.
Okej.
Sprawdzam kontener.
Mhm, sprawdzaj.
Na krótko. Czysty.
Przeładowuję.
Okej.
Kurwa, nie mogę przeładować. A, okej.
No, akurat się wychylił.
Zobaczcie, tylko Wawrzyk jest trochę ranny. Nagrałem.